Czy w razie W młodzież no by tak stanęła w obronie ojczyzny?
Wie pan co, nie wiem, bo nie jestem młodzieżą, wie pan. No, ale przed kim się mam bronić?
Ale tak na pan... No nie daj Boże, jakby tutaj tam Putin na ten...
A pan sądzi, że Putin zaatakuje Polskę? Ja sądzę, że prędzej Ukraińcy zaatakują Polskę.
Ukraińcy? Ale jak to?
Tak, tak, no bo my już parę razy to zrobili. W XVII wieku jedną rzecz, w XVIII drugą, no, po pierwszej wojnie światowej kolejną, a w XLIII również, no.
No ale to przecież my im pomagamy, no to...
Jak to powiada? No nie wiem, dlaczego powiadamy swoim głównym wrogom, to ja nie wiem.
Czyli pan właśnie nie rozumie, że jest taka pomoc właśnie, no, naszego rządu i...
Nie, ja nie mam co rozumieć. Znaczy ja sądzę, że no, polski rząd nie jest polskim rządem, tylko działa przeciwko Polakom i narodowi polskiemu.
No to czemu Polacy takich ludzi wybrali?
A no nie wiem, wie pan, to jest siła kłamstwa i manipulacji.
No bo no jednak jest zbudowana taka narracja, że my pomagając Ukrainie odpychamy Rosję od swojej granicy.
Ale proszę pana, Rosja nie wymordowała pół miliona ludzi, wie pan, także
No ale jednak też tam wywozili nas przecież i na Sybir, i przecież jak był zabór rosyjski, przecież Dziadów część trzecia, no to jest wielka martyrologia, no tutaj przede wszystkim.
wie pan co, to znaczy wie pan, nie można to porównać ze skalą Wołynia. Wie pan, no to były zupełnie inne kwestie. Oczywiście uzyskali przewagę nad nami, myśmy też prowadzili z nimi wojnę i też były jakieś sprawy, natomiast to się odbywało w pewnych granicach.
Ale pan się nie obawia rzeczywiście, że Putin tu może łapę położyć na naszych ziemiach?
Nie, ja sądzę, że on nam może tylko pomóc.
Tylko pomóc?
Tak, pomóc. Wyzwoli nas z tego ucisku finansjery światowej.